Skarb Templariuszy, tajemnice sprzed wieków. Zakon Templariuszy został założony na początku dwunastego wieku przez rycerzy francuskich przebywających w Jerozolimie. Podstawowym zadaniem zakonników była ochrona pielgrzymów i świątyń chrześcijańskich znajdujących się w Ziemi Świętej. W pierwszych latach działalności wspólnota liczyła jedynie dziewięć osób. Z czasem przekształciła się w bogatą i potężną organizację, jak się później okazało, zbyt potężną. Rycerze zakonnicy. Członkowie zakonu templariuszy podlegali bezpośrednio papieżowi. Odznaczali się walecznością i odwagą na polu bitwy. Za swoje zasługi otrzymywali kolejne ziemie, dzięki czemu szybko zdobyli ogromny majątek. Posiadali rozległe włości w Azji i Europie, w tym także w Polsce. Po upadku Jerozolimy i zajęciu jej przez muzułmanów, templariusze na stałe przenieśli się na kontynent europejski. Stopniowo zyskali tak duże znaczenie, że zaczęli odgrywać ważną rolę w polityce. Ponadto coraz częściej pożyczali pieniądze książętom i królom. W wyniku tego powstała legenda o niewyobrażalnych ilościach złota i kosztowności, które templariusze rzekomo przywieźli z Ziemi Świętej. Król spiskuje z papieżem. Rosnąca potęga zakonu niepokoiła króla Francji Filipa drugiego Pięknego. Był on mocno zadłużony u templariuszy i miał wielką chęć na przyjęcie zakonnych skarbów. Francuski monarcha przekonywał papieża Klemensa piątego, że konieczne jest zlikwidowanie zgromadzenia. Szukał tylko odpowiedniego pretekstu. W końcu wysunął spiskową teorię o odejściu członków zakonu od wiary chrześcijańskiej i praktykowaniu przez nich czarów. W rezultacie w tysiąc trzysta dwunastym roku papież rozwiązał wspólnotę templariuszy. Jej majątek we Francji został zajęty przez Filipa czwartego Pięknego. Samych zakonników oskarżono z kolei o ogłoszenie herezji, czyli poglądów niezgodnych z naukami Kościoła. Wskutek tego wiele tem- wielu templariuszy, w tym wielkiego mistrza zakonu, spalono na stosie. Z wydarzeniem tym wiąże się kolejna legenda. Ponoć umierający w płomieniach przywódca wspólnoty zakonnej miał rzucić klątwę na swoich prześladowców, papieża oraz króla Francji. Faktem jest, iż wkrótce po śmierci mistrza obydwaj spiskowcy zmarli. Gdzie podział się skarb? Od, rozpo- od rozwiązania zakonu minęło siedem wieków. Przez ten czas wiele osób się zastanawiało, gdzie przepadł wielki skarb templariuszy, czy w ogóle istniał. W czasie, gdy wielki mistrz był sądzony przez władze kościelne, jego współbracia mieli ponoć zgromadzić i ukryć jak największe ilości kosztowności. Jedna z teorii mówi, że schowano je w posiadłości templariuszy w Polsce. Legendarny skarb miał być podobno znajdować się w miejscowości Chwarszczany na Pomorzu.
Pergamin z Chilon. W dwa tysiące pierwszym roku jedna z pracowniczek tajnego archiwum Watykanu odnalazła dokument, który dotąd uważano za zaginiony. Z odnalezionego pisma jednoznacznie wynika, że wysłannicy papieża badali zarzuty stawiane wielkiemu mistrzowi zakonu i kilku dostojnikom zakonnym. Przeprowadzone śledztwo dowiodło, iż zakonnicy nie odstąpili od wiary chrześcijańskiej i po przesłuchaniu dostali, zostali uniewinnieni. Potwierdziło to przypuszczenie o spisku papieża Klemensa piątego i króla Francji Filipa czwartego Pięknego. Templariusze nosili białe stroje z umieszczonym na piersi czerwonym krzyżem. Symbolizował on walkę przeciwko niewiernym. Kaplica Templariuszy w Haszczanach powstała w trzynastym wieku. Po likwidacji wspólnoty templariuszy ich posiadłości na terenie dzisiejszej Polski przyjęli członkowie innego zakonu rycerskiego, Joannici. Tak ta kaplica wygląda. Oraz ostatni wielki mistrz zakonu templariuszy został spalony na stosie w tysiąc trzysta czternastym roku. Wraz z nim poniosło śmierć ponad Wraz z nim poniosło śmierć ponad pięćdziesiąt, pięćdziesięciu rycerzy zakonnych. To wszystko w tym odcinku i zapraszam do kolejnego odcinka, czyli o podsumowaniu tego czwartego rozdziału. I do zobaczenia. Cześć!